Obronić dyplom, zdać maturę, zrobić prawo jazdy, nauczyć się angielskiego, założyć firmę, wyjechać z kraju. Te i wiele innych celów znalazło się na tej liście około siedemnaście lat temu. Do dzisiaj udało mi się zrealizować to wszystko. Wcześniej napisałam sobie na tym moje cele życiowe na dwadzieścia pięć lat. Vision board. To właśnie o tym będziemy dzisiaj mówić. Tablica marzeń, tablica celów. Możecie to zrobić w taki sposób, jak ja to zrobiłam, klasycznie spisać sobie cele na liście lub też zwizualizować je poprzez obrazki. Co będzie Wam do tego potrzebne? Tworzenie vision board to nic innego jak powrót do szkoły, do zajęć techniki i plastyki. Dlatego też będą Wam potrzebne podstawowe rzeczy, takie jak nożyczki, jakiś marker, klej, duża kartka papieru, a co najważniejsze, będziecie musieli się udać do sklepu i kupić sobie parę magazynów. Parę mam na myśli około dziesięciu sztuk lub wykorzystacie to, co macie w domu. Może to być bardzo klasycznie Women's Health, Elle, Men's Health, może to być Forbes, może to być Newsweek. Ym, mogą to być gazety takie jak Twój Styl, wszystko, co wam wpadnie w ręce. Ważne, żeby to były gazety kolorowe. Jak już zaopatrzycie się w podstawowe przedmioty potrzebne do stworzenia vision board, zachęcam Was również do zaopatrzenia się w zdjęcia rodziny, przyjaciół lub osób z mediów, z którymi wiążecie swoją przyszłość, które może chcecie kiedyś poznać. Do stworzenia tablicy marzeń będziemy wykorzystywać również różne cytaty, które nas inspirują i motywują. Możecie je po prostu zapisać lub wcześniej napisać w komputerze i wydrukować, potem przykleić. Ale w jakim celu tworzymy vision board? Już bardzo wcześnie zastanawiałam się, dlaczego ludzie sukcesu osiągają to, co osiągają, poza ciężką pracą, talentem, dyscypliną, czytaniem książek, chodzeniem na warsztaty rozwojowe. Jedną z ich tajemnic jest konkretna wizja. W tym celu tworzymy właśnie tablicę marzeń, tablicę naszych celów. Wasza tablica powinna mieć strukturę, powinna być uporządkowana, powinna wyglądać tak, jakie chcecie mieć życie, nie chaotyczna. Nie bierzcie pierwszego lepszego obrazka i przyklejajcie, gdzie popadnie. Stwórzcie konkretne obszary, miejsca, które chcecie odwiedzić, cele, które chcecie osiągnąć, wasze marzenia, jak chcecie, żeby wyglądał wasz dom, co chcecie osiągnąć w życiu zawodowym i w życiu prywatnym.
Jak już uda Wam się to uporządkować, postawcie sobie konkretne daty. Zanotujcie konkretne sumy. Jeżeli chcecie zarabiać miesięcznie powiedzmy dziesięć tysięcy złotych, zapiszcie to. Zapiszcie to też, kiedy chcecie to osiągnąć i w jaki sposób. Im bardziej szczegółowo, tym lepiej. Tym jest to bardziej realistyczne, że to się spełni. Jak już będziecie mieć gotową taką tablicę, zróbcie zdjęcie. Trzymajcie zdjęcie na komórce, na ekranie swojego komputera, wydrukujcie i przyklejajcie wszędzie, gdzie popadnie. Patrzcie się na nią codziennie. Zaprogramujcie się sami w tym celu, aby to osiągnąć. Bo im częściej będziecie marzyć o tym, myśleć, tym bardziej jest to realne, że się spełni. Niech tworzenie vision board będzie czymś wyjątkowym. Zaplanujcie ten dzień. Może to być na przykład weekend. Idźcie najpierw na spacer, słuchajcie ulubionej muzyki, pomedytujcie. Zadajcie sobie pytanie, czego chcecie od życia, o czym marzycie. Zainspirujcie się czymś. Najpierw spędźcie ze sobą troszkę czasu, a dopiero potem zajmijcie się tworzeniem waszej tablicy marzeń.